Witajcie, dzisiaj chcę Wam pokazać krótki eksperyment przy pomocy pirometru, jak się różnią temperatury w moim domu na parterze i na poddaszu. Napaliłem w kominku. By pomiar był obiektywny, ponieważ pirometr mierzy e, ciepło w punkcie, to zrobię to badanie na tym słupie. Ile pokazujesz? Jeszcze raz. dwadzieścia dwa i sześć dziesiątych stopnia Celsjusza. Przejdźmy teraz na górę i zobaczmy różnicę. Co tu robisz, Leniu? Zastawiasz całą kładkę. Chyba muszę przejść nad tobą. Hop. Ok, jestem teraz na górze. Sprawdźmy. dwadzieścia trzy przecinek osiem to oznacza, że różnica wynosi jeden przecinek dwa stopnia Celsjusza. Naprawdę niewielka. Ok, przyznajcie, że niecałe półtora stopnia Celsjusza to jest naprawdę niewiele, zważywszy na to, że nad moim salonem nie ma stropu i ogrzane powietrze ma ułatwioną wędrówkę do górnego stropu strychu. Tajemnica jest taka. Godzinę temu przy rozpalaniu kominka włączyłem funkcję mieszania powietrza w moim domu przez nawiewną pompę ciepła na on. I to jest dowód, to co pokazywałem Wam przed, przed chwilą przy pomocy pirometru, jak bardzo wydajnie wyrównuje temperatury w moim domu taka nawiewna pompa ciepła, która wymienia e, mniej więcej przez siebie około trzy i pół tysiąca metrów sześciennych w godzinę. To tylko to powoduje, że różnica temperatur jest tak mała między jedną a drugą kondygnacją. Naprawdę kapitalne rozwiązanie. Mam nadzieję, że ten film, który nagrałem pod chwilowym natchnieniem, podobał Wam się, a jeszcze raz powtórzę, niebawem zobaczymy się na budowie w Sękocinie Nowym. Pozdrawiam.